Szukasz sensu albo odpowiedzi na pytanie? TeiStacja. Trudne pytania, proste odpowiedzi.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku tej stacji. Dzisiaj, tak jak ostatnio, chcemy się zająć też argumentami, które są używane przez ateistów, co do których my uważamy, że już dawno powinny zostać wrzucone do śmietnika historii, ale niestety są używane. Dlatego też jest to materiał taki edukacyjny dla ateistów. Powiemy Wam, jakich argumentów już nie powinniście używać, bo się ośmieszacie. Dzisiaj chcemy pokazać, że odwrócenie strategii obrony, którą my stosujemy jako chrześcijanie, czyli tak zwanej apologetyki założeniowej, czy aksjomatycznej, inaczej presupozycyjnej, która początek bierze od Corneliusa Van Tila, ale też oczywiście w Biblii ją widzimy, jest absolutnie nie na miejscu, jeżeli używana jest do obrony kogokolwiek czy czegokolwiek innego niż Bóg chrześcijański.
No bo metoda założeniowa jest bardzo skuteczna w wytrącaniu broni z ręki naszych oponentów poprzez to, że my oczekujemy od nich, aby wytłumaczyli, jakie mają podstawy do stawiania zarzutów pod adresem naszego Boga. Ale co bystrzejsi oponenci zorientowali się, jak działa ta metoda i próbowali sami z niej skorzystać, obracając niejako działo presupozycjonizmu przeciwko pozycji chrześcijańskiej. Ale podstawiali oni pod prawdziwego Boga jakąś fałszywkę. To jest jedyna różnica. A to latającego potwora spaghetti, od tego momentu możemy nazywać go LPS-em dla uproszczenia, a to Megawąsza dziewiątego, a to jakiekolwiek inne bóstwo.
I tutaj właśnie chcemy Państwu zaprezentować, w jaki sposób ktoś powołuje się na tą strategię założeniową, podstawiając pod Boga chrześcijańskiego bóstwo Megawąż 9, dziewiąty. I zobaczymy to w klipie pod tytułem Jak pozbyć się Jehowych, Megawąż 9 versus Jehowi. Zachęcamy do obejrzenia tego krótkiego filmu w całości, link jest w opisie, gdyż jest on dobrą ilustracją tego, jak w podobny, ale to jest bardzo ważne słowo, podobny sposób nasi oponenci próbują przechwycić strategię chrześcijańską i argumentować przeciwko nam, przeciwko Bogu chrześcijańskiemu. Przy czym chcemy też zastrzec, że jesteśmy ewangelicznymi chrześcijanami i nie uznajemy argumentacji aktywistów Świadków Jehowy, czy inaczej raselitów, jak to niektórzy ich nazywają, którzy w naszej opinii nie bronią prawdziwego Boga.
My wierzymy tylko w Megawęża 9.
Na przykład. Tak?
To jest mój Bóg po prostu, Megawąż 9.
Aha. Mhm.
Karol Twardosz.
I czym się wyróżnia wśród bóstw?
On istnieje.
Istnieje.
Tak, dokładnie.
A coś więcej jakby pan mógł powiedzieć na ten temat?
To jest zamknięta bardzo sprawa, ale mogę coś tam uchylić.
Mhm.
On jest najpotężniejszą istotą na świecie i najinteligentniejszą pod postacią człowieka.
Mhm. A jakie ma pan dowody na istnienie tego Boga?
On istnieje.
A jakby pan miał powiedzieć coś o dowodach, które przekonują na ten temat?
On potrafi robić takie rzeczy, że nie da się tego słowami opisać.
Na przykład?
No ja mówię, to jest nieludzkie, żeby to słowami opisać.
W sumie ta strategia użyta przez twórcę filmu względem misjonarzy z Towarzystwa Strażnica przypomina zabawę z dzieciństwa, znaną nam, zabawę w pomidora. Pamiętasz, bawiliśmy się w pomidora.
Tak, dokładnie tak.
Trzeba było oponenta skłonić do tego, żeby powiedział cokolwiek innego niż słowo pomidor i wtedy wygrywałeś. I teraz jak na tym filmie widać, cokolwiek by ta misjonarka nie powiedziała, nie próbowała podważyć, a trzeba przyznać, że nawet bardzo sprytnie próbowała jakoś wyciągnąć więcej informacji na temat megawąża od tego wyznawcy, to on praktycznie odpowiadał ciągle to samo. Megawąż dziewiąty to zrobił, megawąż dziewiąty jest potężny, on to stworzył i tak dalej. To tak jak w tej zabawie mówił pomidor, pomidor, pomidor.
Dzisiaj chcemy pokazać, że nie da się zastosować tego samego podejścia do czegokolwiek innego niż Bóg chrześcijański. Jeżeli podstawiamy tam inne, wymyślone bóstwa, bożki czy byty, to nie doprowadzimy, no ktoś taki, kto tego używa przeciwko chrześcijańskiemu Bogu, nie może doprowadzić do sytuacji patowej, ale też chcemy pokazać, że używanie tej strategii nie powoduje, że mega wąż, powiedzmy ten mega wąż 9 kontra prawdziwy Bóg, że cała ta debata jest nie do przewidzenia. Ona jest jak najbardziej do przewidzenia i pokażemy Państwu za chwilę scenkę, gdzie wykażemy, jak ważną rzeczą jest opis, konkretny opis bytu, którego bronimy, że jedynie Bóg chrześcijański pozwala nam używać tej strategii założeniowej i nie można tego użyć do jakiegokolwiek innego bytu. Szanowni Państwo, udało nam się zaprosić do studia misjonarza pastafarianizmu, czyli wyznawcy latającego potwora spaghetti. Oto on.
Dzień dobry, witam Państwa.
I chciałbym zadać Ci kilka pytań. Twierdzisz, że ufasz LPS-owi. To powiedz mi, jakie atrybuty ma Twój Bóg? Kim jest ten LPS? Z nazwy wnioskuję, że nie jest on żadnym Bogiem, ale jest zlepkiem paru pojęć opisujących coś naturalnego, bo jest to coś, co lata, coś strasznego, trudno powiedzieć jak strasznego. Po twoim wyglądzie można powiedzieć, że bardzo. I składa się z makaronu, czyli można powiedzieć ma pochodzenie z pszenicy.
<laughs> Widzisz, ty tego nie rozumiesz, bo nie uznałeś LPS-a za swojego Boga i podstawę poznania.
No słuchaj, skoro uznajesz go za Boga, za podstawę swojego poznania, trudno powiedzieć co tam jeszcze, to pewnie jesteś mu za to bardzo wdzięczny. A powiedz mi, czy czytasz o nim gdzieś? Czy on zostawił wam jakieś objawienie, jakieś teksty, jakiś rodzaj Biblii? Nie wiem, śpiewasz do niego, modlisz się, robisz jakieś studium takie a la studium biblijne, coś jak chrześcijanie? Czy naprawdę on odgrywa taką rolę w twoim życiu? Komunikujesz się z nim?
Nie, nie, nie. Ja nie potrzebuję niczego takiego robić. Religia LPS-a jest tak wspaniała, że on komunikuje się ze swoimi wiernymi, kiedy oni śpią.
Kiedy oni śpią, to od razu moje pytanie, a jak się obudzisz, to cokolwiek pamiętasz? Czy jest tutaj coś w rodzaju świadomej, racjonalnej komunikacji z twoim Bogiem? Czy są jakieś inne źródła, które mówią o LPS-ie? Ja nigdy nie słyszałem, żeby gdzieś się pojawiło źródło, które mówi o LPS-ie. Czy można go jakoś zanalizować pod kątem cech, spójności, zgodności z tym, z naszymi przekonaniami ludzkimi, ze światem, z doświadczeniem? Są jakieś może, nie wiem, seminaria, jakieś prace magisterskie o LPS-ie? Może jakieś doktoraty, konferencje, debaty?
Nie, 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 niczego takiego nie potrzeba, ponieważ LPS jest tak potężny, że broni się sam. Jak mu zaufasz, to będziesz wiedział.
Czyli rozumiem, nic o nim nie wiemy, mamy tylko jego nazwę, która nie wiadomo skąd się wzięła i mamy mu zaufać. Czyli taki, można powiedzieć, taki prawdziwy fideizm. Nic nie wiem, ale ufam, albo nie wiem, ale powiem. No to w tym układzie to jest zupełnie inny Bóg niż Bóg chrześcijański. Czyli w sumie oczekujesz ode mnie absolutnie ślepej wiary, czyli fideizmu. Jest to skok wiary do zaufania czemuś, komuś, o którym nic nie wiem, więc trudno powiedzieć, czy w ogóle można mu zaufać.
Zaraz, zaraz, ale to jest jedyny mądry krok w życiu, ponieważ on jest jedyny prawdziwy.
Ale czy on jest jedyny prawdziwy, to dopiero przekonam się, albo się nie przekonam, kiedy skoczę w tą przepaść. No dobrze, a czy wiesz, skąd on się wziął?
No, LPS stworzył siebie sam, bo on jest aż tak potężny.
LPS? Czyli jednak coś o nim wiesz, że jest aż tak potężny, że stworzył się sam, ale czy to nie jest sprzeczność? No bo jeżeli coś nie istnieje, to jak może się samo stworzyć? Nic samo się nie tworzy.
Wiesz, twój błąd polega na tym, że nie uznałeś LPS-a za podstawę twojej logiki. Gdybyś to uczynił, nie widziałbyś w tym sprzeczności.
Poczekaj, ale kiedy ja powiedziałem, że wykrywam sprzeczność, to nie opieram się na własnym widzimisię, tylko na tym, co jest nam dane. Prawa logiki są nam dane. Nawet jeżeli ktoś jest niewykształcony, nie umie czytać i pisać, to i tak używa podstawowych praw logiki, czyli logiki dwuwartościowej gdzie jest prawda i fałsz. Jeśli LPS daje nam inne prawa logiki, podważające te, których my używamy naturalnie, podkreślam naturalnie, to nasza rozmowa przestaje być racjonalna, staje się absurdalna, bo ja nie jestem w stanie w ogóle rozpoznać i zrozumieć tego, co ty mówisz.
Zaraz, zaraz.
I LPS-a tak jak najbardziej też.
A ja myślałem, że apologeci presupozycyjni chrześcijańscy opierają się wyłącznie na objawieniu od Boga, tak jak my się opieramy na objawieniu od LPS-a i nie posługują się ogólnie przyjętą logiką.
No to bardzo źle myślałeś, ponieważ chrześcijaństwo, a wcześniej judaizm, nigdy nie było taką religią. Bóg chrześcijański, jest to Bóg, który objawił się człowiekowi w sposób bezpośredni, ale to też jest Bóg, który stworzył ten świat. Można powiedzieć, że my ludzie i świat i Bóg w pewnym sensie jesteśmy kompatybilni. Czyli Bóg jest dopasowany do naszych naturalnych zdolności, do naszego doświadczenia, do naszego rozumowania, do obserwacji tego świata. Bóg chrześcijański nie jest Bogiem, który jest absolutnie oderwany od tego wszystkiego, co znamy. Dlatego ja, zaczynając od tego fundamentalnego, bezpośredniego objawienia, mogę mieć ufność, że ludzie są stworzeni na Jego podobieństwo i dlatego właśnie, że na Jego podobieństwo w specjalnie dopasowanym świecie będą w stanie odkryć i zasady logicznego myślenia, argumentowania. Także moje opieranie się na logice jest jak najbardziej zasadne. Oczywiście użycie tych racjonalnych narzędzi może być i często jest obciążone grzechem, czyli kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, tak jak o tym mówi tekst biblijny, to wprowadziło to destrukcję także w naszym myśleniu. W tym także uprzedzenie wobec Boga. Jednakże nie przeszkadza nam to rozpoznawać praw logiki, ale także nie przeszkadza nam to rozpoznać i zrozumieć i odkryć, że jest Bóg, który za tym wszystkim stoi. Dodatkowo też Bóg objawił nam się w postaci swojego Syna Jezusa Chrystusa i mamy o tym bardzo mocne świadectwo w Nowym Testamencie, a także w historii widzimy Kościół, który jest skutkiem tego objawienia. A teraz wypunktujmy podobieństwa i różnice, które ujawniły się w tym dialogu.
Po pierwsze, podobieństwo. Nasz oponent przyjmuje pozycję podobną do nas, epistemologiczną, gdzie jako fundament swojego poznania prawdy on przyjął LPS-a, my przyjmujemy istnienie prawdziwego Boga. Ale to sprawia, że w istocie on przechodzi na pozycję teizmu. Już nie może deklarować się, że jest ateistą. Zatem witamy w klubie.
Ale jeśli on już jest teistą, to zadajmy pytanie sądujące. Czy jest to prawdziwy teizm? Czy rzeczywiście on aktywnie oddaje cześć swojemu bóstwu? Bo jeśli tego nie robi, to istnieje uzasadnione podejrzenie, że zwyczajnie ściemnia. I ten LPS, czy Megawąż 9, czy cokolwiek innego, wcale nie odgrywa tak istotnej roli w jego życiu, aby mógł oddawać mu, czy chciał mu oddawać cześć każdego dnia. I wtedy cała jego argumentacja jest tylko tanią imitacją tego, co robi chrześcijanin, czyli polega na prawdziwym Bogu.
Tutaj należy dorzucić, że kiedy rozmawiamy z takimi ludźmi, którzy oczywiście w naszej opinii to po prostu jest jakiś taki klub dowcipnisiów, oni nigdy nie są w stanie pokazać, jakie atrybuty ma ich Bóg. A jeśli już próbują, to widać potężną niespójność między tymi atrybutami. Widać zagubienie, plątanie się. Ponadto nazywanie tego bóstwa na przykład Megawąż 9 czy Niewidzialny Różowy Jednorożec już sugeruje, że nie jest to żaden Bóg, dlatego że sama nazwa wskazuje, że jest to byt złożony, taki agregat złożony z elementów naturalnych. Bóg chrześcijański nie jest złożony z elementów naturalnych. Nawet samo jego imię, Jahwe, jestem, który jestem, pokazuje, że jest to byt transcendentny, że jest to byt, którego nie można zawrzeć w naturalnych przymiotach. Jest on ponadnaturalny. Ponadto zawsze jest ten problem, kiedy rozmawia się z takimi ludźmi, z uzyskaniem odpowiedzi, a skąd te informacje o nim są? Gdzie jest to objawienie? Gdzie jest to źródło? Czy to źródło jest w przyrodzie? Czy to źródło jest w jakimś tekście? Czy to źródło jest w wewnętrznym przekonaniu? Nigdy nie można tych informacji uzyskać, bo tego źródła po prostu nie ma nigdzie. Jest to byt absolutnie wymyślony i co ciekawe, jest to byt wymyślony w zupełnie niespójny sposób. Nasi oponenci nie są w stanie zaprezentować żadnych specyficznych cech swojego bóstwa. Nie są w stanie pokazać, dlaczego mielibyśmy mu zaufać. Po prostu proponują nam zupełnie irracjonalny fideizm i oczywiście w mojej opinii, myślę, że Staszka też, nie ma chyba kogoś takiego, kto dałby się na to nabrać i wstąpił do kościoła pastafariańskiego.
No chyba że dla kpiny.
Też tak myślę.
Co innego oferuje chrześcijaństwo. Ono daje nam cały zestaw przesłanek wskazujących na jego prawdziwość. Poczynając od niesamowitej spójności Biblii, napisanej przez około 40 różnych ludzkich autorów w okresie ponad 1500 lat, przez osoby o tak różnym statusie jak królowie, prorocy, rybacy, lekarze i ludzie w ogóle niewykształceni. Oferuje ono zapowiedzi prorocze, które wypełniły się czasami nawet po setkach lat. Oferuje świadectwa nadprzyrodzonych dzieł Bożych, potwierdzonych przez liczne rzesze świadectw, świadków, z cudownym życiem Jezusa, Jego śmiercią i zmartwychwstaniem na czele. Ale chrześcijaństwo też daje podstawy do racjonalnego kroku, by Bogu Biblii uwierzyć, zaufać. Religia Megawąsza IX czy LPS-a już nie. To jest czysty fideizm, czyli uwierz mi na słowo. Chrześcijaństwo daje cały zestaw przesłanek i dowodów. Tyle tylko, że ludzie czasami ich nie chcą przyjąć.
I tutaj reasumując, ktoś, kto chciałby podrobić to presupozycyjne podejście i zastosować je w przypadku jakiegoś wymyślonego bytu, to kiedy starałby się być logiczny, to w końcu zostanie teistą. I co ciekawe, zostałby teistą chrześcijańskim nawet, bo kiedy będziemy próbować uzgadniać te cechy tego, powiedzmy, LPS-a, dołożymy mu wszechmoc, wieczność, ponadnaturalność, niezawisłość od świata, to się okazuje, że już my musimy mu zmienić nawet nazwę. To już nie może być latającym potworem spaghetti, bo on nie może mieć naturalnych cech. Więc ostatecznie, jeżeli ktoś chciałby być tu spójny, to zostanie chrześcijańskim teistą, bo właśnie to wymusza logika. Natomiast kiedy zostajemy przy tej prymitywnej koncepcji LPS-a, no to jest, tak jak Staszek mówił, taki irracjonalny fideizm. Jest to po prostu zwykłe oszustwo, a właściwie zwykły żart.
Bo pomyślcie, kiedy Bóg stworzył człowieka i wiedział, że człowiek upadnie i będzie pod przekleństwem, będzie skażony, to zatroszczył się o to, żebyśmy mieli wystarczające dowody, aby nawet w stanie upadku móc w niego uwierzyć. No, Bóg dobrze wiedział, że jako ludzie skażeni tym upadkiem będziemy nieufni wobec tych dowodów, będziemy wyszukiwali pretekstów, żeby ich nie przyjmować. I tak Bóg, wiedząc, że ogólne objawienie w przyrodzie będzie przypisywane fałszywym bóstwom, bądź powiedzmy matce naturze, czy jakiemuś wymyślonemu LPS-owi, to dał nam ponadto szczegółowe objawienie w swoim słowie, w szczególności poprzez swoje nadprzyrodzone dzieła tam utrwalone.
Bóg doskonale wiedział, że jego istnienie będzie poddawane w wątpliwość, bo wiedział, jacy ludzie są na skutek pierwszego grzechu, że bunt jest czymś naturalnym dla człowieka, dlatego dał ludziom argument chyba najwyższej wagi. Posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który przyszedł na ziemię, który był zapowiadany przez setki lat którego skutkiem jest Kościół, czyli można powiedzieć, jest to argument trwający kilka tysięcy lat, którego świadkami jest setki milionów ludzi, może więcej. Trudno powiedzieć, trudno w ogóle znaleźć jakikolwiek inny, mocniejszy argument. Wśród ludzi, którzy wyznają Jezusa, mamy to, co jest takie najistotniejsze, to jest to świadectwo ich nawrócenia. Wielu z nas zna tych ludzi. My też jesteśmy takimi ludźmi i każdy, kto poznał nas bliżej, to zdaje sobie sprawę, kim jesteśmy. I też zdaje sobie sprawę z tego, że ciężko jest, właściwie trudno jest podważyć świadectwo nawrócenia do Jezusa jako coś, co jest wymyślone, czy coś, co pochodzi, nie wiem, z choroby psychicznej. My wprost twierdzimy, że poprzez Ducha Świętego Bóg nas przekonał do zaufania Bogu, do powierzenia Mu swojego życia. Uwierzyliśmy, że Jezus Chrystus faktycznie zapłacił za nasze grzechy, faktycznie wziął swoje winy na siebie. I to jest, co ciekawą sprawą jest tutaj też fakt, że każdy z nas ma poczucie winy. To nie jest tylko domena chrześcijan. Niewierzący ludzie też mają poczucie winy. I na te wszystkie pytania, które gdzieś tam w nas się kłębią, o przyszłość, o winę właśnie, o moralność, o spełnienie, wartość i godność, na te wszystkie pytania odpowiada zaufanie Jezusowi Chrystusowi. To On jest odpowiedzią na te wszystkie pytania. I takiej wiary każdemu z was życzymy.
Sądzimy, że wykazaliśmy dostatecznie skutecznie bezsens prób podstawiania jakiegoś bóstwa, wymyślonego bożka, pod prawdziwego Boga jako podstawy swojego światopoglądu. Następnym razem, w następnym odcinku zajmiemy się koronnymi przykładami tak zwanego kiepskiego projektu w naturze. Jakoby miałyby one dowodzić, że projektant, jeśli istnieje, jest słabym projektantem. No, jest to typowe dowodzenie przeciwko ruchowi inteligentnego projektu, no i będzie ono starało się bardziej umocować ewolucyjne pochodzenie tego, co obserwujemy. Ale zobaczymy, czy te argumenty przeciwko projektowi naprawdę się trzymają.
Zachęcamy Państwa do subskrybowania naszego kanału i wspierania naszych wysiłków. Sami widzicie, że w miarę naszych możliwości staramy się przygotowywać te programy jak najlepiej. Popatrzcie też na naszą stronę, na stronę Patronite'a. Linkujcie nasze działania w mediach społecznościowych. Mówcie, co Wam się podobało, piszcie też to, co Wam się nie podobało, co możemy poprawić. I zapraszamy do następnych odcinków. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.